Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem ScamReX i zapraszam was do obejrzenia czwartego odcinka z gry Outlast Whistleblower D L C. Coś słyszałem. Kurwa, coś słyszałem. Aha, to jest to. A, czyli jesteśmy teraz w tym miejscu, dobra, rozkminiam. Um, dotrzyj do skrzydła administracyjnego, aby uciec. No dobra. Halo? Some batteries. Moa batteries zamknięte. Żeby tam nie musiał wracać, to od razu sobie opatrzę wszystko. A nie, no jest git ogólnie. Dobra, jedziemy dalej. Hmm, czyżby duch? Jestem prosto z pola, wróciłem, od razu zacząłem nagrywać, więc jestem jeszcze taki... Jeszcze nie wczułem się w klimat, ale dajcie mi jeszcze z trzy cztery minuty i zaraz będę srał w gacie. Okej. O kurwa. Czy tam? Nie, nie. Uwaga, coś tutaj. Halo? Drzwi rozwalone, okej. To tylko tędy mogę iść. Kurwa, zaraz będą jakieś pewnie skurwysyny goniły. Halo? Kurwa, jestem jeszcze tak niewczuty w tą grę, więc się będę zaraz naprawdę darł. Jak dziewczynka. A co to jest? Halo? Znowu jakiś ped-, pedant. To jolo, każą iść w gówno, no to wchodzimy. Plum. O kurwa. Wiem, że to nic złego. Ta gra nie potrafi zrobić... Czemu mi się kamerka pierdoli? Ale ciemno. O kurwa, coś słyszałem. O, coś czuję, że zaraz mi coś tak chamsko mnie ściągnie na dół albo za ryj pociągnie. Cały czas coś kurwa słyszę. Halo?
Wiecie, wiadomo gdzie iść, ale no zawsze warto sprawdzić. Głodny jestem jak cholera. Ale wiem, że chcę nagrać. Chcę nagrać, bo po prostu bardzo mnie ciekawi cholera jasna historia Outlasta, co tu się dzieje dalej. Czy on przeżyje, czy on nie przeżyje. Chociaż zakładam, że nie przeżyje. A, a nie, bo to dobra, nieważne. Zakładam, że nie przeżyje, że coś go zajebie, że pewnie będzie podobna sytuacja, że już będzie tak blisko, a tak daleko. Halo? O kurwa, ja pierdolę! Czy pan... No, czy pan wie w ogóle, co pan zrobił? To nie jest autostrada, tutaj się nie zapierdala. A. Kurwa, żebym się pięknie posrał. I teraz powinni od razu po tej sytuacji przydupcyć jeszcze jednym takim stresującym momentem. O. Powinni przydupcyć jeszcze jednym stresującym momentem właśnie, tak od razu, kurwa, żeby totalnie go się dojebać. Bo on zdąży se ten odstresowywać, a coś mnie jebie w nogę. Dobra, no to idziemy. Coś ciekawego mamy. Jesteśmy w jakiejś wieży. Schody. Zaraz się pewnie coś zawali. Na ujęcie czwarta, scena piąta. Znajdujemy się w jakimś popierdolonym miejscu, w którym musimy iść dookoła. Pewnie to jest jakaś wieża. Lot... O, pewnie spadnę. O kurwa. A jestem też głupi, bo żebym rozpędu nie wziął. Bałem się, że jakbym spadł, to trochę lipa. Stópki, hop, hop. Patrzcie, tu ma stópy takie jasne, a... A nie ma jasne teraz, lol. Aha, bo się wykąpał w tym gównie. On nie powinien mieć takich jasnych. Dobra, odważnie trzeba iść. Już żem się raz zesrał, więc to jeszcze niedużo. Halo? Ja pierdolę, gościu. A masz dotrzeć do skrzydła administracyjnego, aby uciec, a nie... Ile z tej baterii? Sześć, dobra. Jeszcze nas trzyma chwila. No głośno, głośno jest. Zwiększyłem sobie nawet głośność muzyki, że tak powiem. Jeszcze sobie mikrofon przestawię. Ale nie no, na pewno będzie mnie słychać. Zawsze ściszam mój głos. Jak to fajnie wygląda jak Hogwart, ty! Welcome to Hogwart. No bez kitu, patrzcie, Hogwart is there, Harry Potter. Nie, nie mam pojęcia, czy ja mam tam skoczyć. Zakładam, że tak. <laughs> To jest totalnie taki zwał. No, nie no, nie wiem. Jeszcze się upewnię, ale, ale jak nie, no to od razu biorę rozpęd na jolo. Tak, to, to jest, to musi być tak. To jest to uwaga. Moi drodzy, będziemy escape'ować. O, Łap się, łap się, łap się, łap się, łap się, łap się. O kurwa. Bóg nie stworzył człowieka po to, żeby latał i spinał się po dachach, tylko żeby chodził po ziemi. Już wiesz, co kaman. No to kurwa pięknie. Pewnie mam kamerę zjebaną.
Maybe sisters. Maybe some, some girls that ain't blood.
You ain't old enough to be worried about
A se wymienię już tą kamerę. Żeby mnie coś nie zaskoczyło. No nie spadł tak aż tak wysoko. Znaczy nie, no dobra, w sumie spadł, ale... Właśnie. Chyba będę musiał w to jebnąć, tak? Nie? Halo? Aha. Nie, też nie. The fuck? O kurwa, wydawało mi się, że widziałem twarz. Coś zaraz mi tu jakaś morda wyskoczy, albo te drzwi się otworzą.
If we did, he could be our goat.
Dobra, wiem, że jakiś pojeb.
it. You talking about?
O lol, ale to fajnie wygląda.
He just likes to hear himself talk. We need a goat
There's reason here.
to bear our guilt. Flesh between us and the blade.
You want to give him to Gluskin.
That's the idea.
Gdzie mam iść?
Want to get Gluskin's attention.
Nienawidzę, jak to światło tak piździ.
He'll hurt us.
He'll hurt you. You'd make a pretty woman.
Światło?
We feed him a goat and leave him alone.
Tradycyjnie pod ławeczką. Halo? Dobra, ktoś spierdala. Albo będzie mnie gonił. Kurwa, jeszcze dwadzieścia minut nagrywania, mam dosyć. Halo? Batteries. Znowu kolejne. Dziękuję. Przejdziemy? Nie, no nie przejdziemy tędy. Tędy też nie, też nie. Trzeba się wrócić. Trzeba się wrócić. Jezu, czemu ja mówię takim szeptem? Mam nadzieję, że to będzie słychać. Halo? Okej, niech mnie coś zas- zaskoczy. O, halo? Kurwa, czekaj, bo zaraz zwarzywiałem. Tędy mam iść chyba.
To teraz to ładnie wygląda. Fajnie to wygląda, to światło. Tak trochę piździ, ale ogólnie rzecz biorąc jest to fuj. Nie no, na razie nie jestem aż taki posrany. Są takie... No... Nago się... O kurwa. Pan młody. <laughs> Czyli jakiś to jest chyba normalny gość, tak? Nie. Chociaż... Tak, normalny gość. No, samobójstwo popełnił. Pan młody jakiś. Albo jakiś pracownik. Kurwa mać. Te dźwięki są przejebane, mówię wam. Zwłaszcza, że w każdej kurwa jebanej mi... O, właśnie.
If they catch us, they'll give us to him. The man downstairs. The man. Very bad. Very, very bad. God.
Ja pierdolę.
Oh, God.
Co ty kurwa? Gdzieś ty się schował? Chuju, nie strasz mnie. Nie ma twojego kolegi, już on nie żyje. Kurwa, gdzie mam iść?
Walls!
O!
Kill the rats! He's here! Inside the walls!
Zamknij mordę. Welcome to your life. Mm-hmm, goes in die. Kurwa, klimatycznie, kurwa, ta muzyka jeszcze jest takiego... Dracula, teraz Untold wyszedł, taki jeden z filmów. Ma zajebistą muzykę w trailerze. Pasowałoby, gdyby ją tutaj wjebali. Kurwa, ale to byłoby w chuj kotne. O kurwa, nie wiem, gdzie mam iść, ty. To mi się kamera jebie. Nie no, co ja odpierdolę? O, najgorsze jest, że to jest tak mało miejsca, że tu można oczopląs, oczopląs dostać.
No widzicie? No właśnie. Oczopląs. Może tu faktycznie jest jakieś przejście? Coś gdzieś pominąłem. Nie. Nie może być. A może... Bateria, okej. Czyli widzicie, jednak... Jednak omijam dużo rzeczy. Co to jest? Jupek. Eee, ktoś grał tu w karty. <clears throat> Jak to gra w karty, ten ma łeb obdarty, te wszystkie psychole tutaj mają łby poobcierane. Kurwa, no nie wiem, gdzie mam iść żywcem, chociaż tutaj pewnie jest coś... Musi być. Jestem ślepy pewnie. Halo? Dalej? Mogę przejść? Nie mogę. Tutaj też... What the fuck? Huh? Nie. Aha! Nie no, a nie, czekaj, byłem tu, what the fuck. A.
There's a, a leak pissing down on us. Water takes everything apart. Sewer that puts us
Kurwa, tak wygląda bardziej klimatycznie, tylko to... W sumie... Chuj wie. Zamknięte.
water in time could, could drill a hole in anything.
Well, uh... Oh, the lot of you may as well be a pile of Welsh
Najgorsze jest to, że ja mam głośno tą grę, a mimo wszystko jest cicho wszystko. Aha.
You're cowards and idiots, all you. The shame of my loins.
Kurwa, co to tam jest? Tutaj nic nie... O, chociaż... Nie. Dobra, idziemy. A zrobię to. Nie mogę. What the fuck? Aha. Halo? Pewnie muszę wejść, tak mi się wydaje. O kurwa. Może mi się zmógł z kamery. No come on, ale nie no, masz tu wskoczyć, wiem o tym. Aha, tak. Hop. O kurwa.
There he is! What do you think?
Oh, he'll do.
We, for once we agree.
Chuja. Chuja, nie nadaje się, spierdalaj.
Don't kill.
Eyes, keep 'em peeled.
Dlaczego ten penis mnie widzi? Kurwa. Zamknij te drzwi. O ty kurwo. Coś mnie zaraz zacznie znowu gonić.
The groom will have
Pierdol się. Ja pierdolę, szybciej, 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 szybciej. No przecież muszę tu wskoczyć, prawda? Tak. Hop, no hop, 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 hop. No i co? Gdzie? Jak? Aha. Muzyka?
We could give him other flesh, and he spares ours.
Cipę mu dajcie, ku do buzi, kupie chuje. Się ujebało się w jakiejś stodole, kurwa, się żenić chcą, kurwa, mnie już, kurwa. Czasy, kurwa, króla świeczka. No wyjdziesz za... No, o. Taką samą, tylko może nie tej firmy, lel. Macie tam, który to jest rok? No, aż se sprawdzę. No nie no, e-maile są to już na pewno jakieś aktualne. <clears throat> Na pewno nie, nie mniej niż dziewięćdziesiąty piąty. <clears throat> Sorry, chociaż nie wiem, od którego roku powstały pierwsze e-maile. Jaka była pierwsza ta taka polsko znana strona e-mailowa, to jest ciekawe. Ja rozumiem, że jakiś mężczyzna chce się masturbować i teraz jak każdy youtuber jebnę głupim tekstem, ale gruba sp... Ty kurwa nie! Ona jest w ciąży. Znaczy, chyba ktoś ją tak na oko mi się wydaje chciał... Czyli nie jesteśmy sami. Co znalazł kurwa głupi zjeb miejsce do operowania ludzi. No muzyczka się wyłącza. No i jest tam skurwysyn. No jeszcze dziesięć minut nagrywania. Kurwa, jeszcze dziesięć minut, ja pierdolę. Nie wytrzymię. Chociaż wiecie co, ten odcinek jest chyba najmniej stresujący, naprawdę. Bo tak jakoś przepychamy się, wiem o tym, że co chwilę może mi coś wyjść na ryj. Nie ma jakichś takich poza tym jednym, co mi to ciało spadło, kurwa, to żebym się pojebany debil, o.
Darling.
O kurwa! Kurwa, słyszę coś. O kurwa.
I'm awfully sorry.
I teraz to się już kurwa boję. Co to kurwa jest? Halo? O! Nie, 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 nie jesteś moim wrogiem, prawda? Albo nie, wa- warto się upewnić. Halo?
Wait for me.
Nie. Dobra. O kurwa! Okej, ogarnijmy się. Tylko spierdalam, mam cały czas szansę przeżyć. Może się wpierdolę. Jest, spierdoliłem mu, ale jestem zajebisty. Kurwa, zapisywanie gry, czyli gdzieś mu zdupcyłem. Ja pierdolę. Love makes a house a home. Ojej, so cute. O, subs enough.
When I was a boy, my mother often said to me, get married soon and see how you will be.
O kurwa. O!
I looked all over, but surely cannot
Proszę, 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 szybciej, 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 szybciej. O kurwa, ja pierdolę. Ja pierdolę. Skurwysyn. O kurwa. Ażem się teraz w kurwę zląkł. Co to kurwa jest? Co to jest kurwa? Gdzie on kurwa śpiewa?
O kurwa mać, ja pierd... Nie, zostaw te drzwi! O ja piesz pierdolę.
I want you to have my baby.
Jebią mnie twoje dzieci, zjebie. Spierdalaj, kurwa, zostań prawiczkiem, wydupcaj stąd, kurwa. Dziewictwa ci nie dam, kurwa. Ja pierdolę. O! O kurwa. O, ja pierdolę. Sobie nogę złamał?
Oh, God, are you okay? Tell me you're okay. I seem to be suffering without you. Why would you do something like this to yourself? You'd rather, rather die than be with me.
Skoczy na nas.
Than die.
Co kurwa? Spierdalaj.
Even these idiots and lunatics see it.
O ja cię pierdolę, dobra, chuj, tu nie, nie idę tędy.
Anybody with eyes can see what you truly are. That's why they trust you. You're not what you're meant to be. Not yet. This place can see into your mind.
Przepraszam, przepraszam.
And the things you've done, oh, they're a sin, darling. But a flower is only as sweet as the soil that nourishes it. And your
Dziękuję wam, że obejrzeliście ze mną ten odcinek. Jestem ScamReX. Widzimy się w następnym odcinku, bo chcę was trzymać w napięciu. Nara, zostawmy sobie najlepsze następnym razem. Cześć.